Ktoś mnie pyta, a co ty robisz?
A?
Jeszcze pięćdziesiąt lat temu to ja bym nie musiał nikomu tłumaczyć, co ja robię.
Aha.
Co robisz? Jestem kowalem. Aha, wszystko gra. A teraz kowalem? To, i tak, co on może robić, nie?
No co współcześnie robi kowal?
Co, co, konie kuje pewno, nie? Miecze, kle, tu jakieś lemiesze klepie.
No? <laughs> Miecze.
Więc ja muszę zaczynać od tego, czego nie robię. No, zębów nie wyrywam, bo brakuje chętnych, tak? Koni nie kuję, bo to już jest trochę inna działka, to już trzeba mieć wykształcenie w tym kierunku, to już, to już jest osobny zawód, można tak trochę to potraktować.
Aha. Aha. Aha.
Chociaż starzy, starzy kowale to jeszcze robią. No i potem zostaje jeszcze bardzo szerokie spektrum, no nie wiem, można noże robić, można robić jakieś przedmioty użytkowe, narzędzia, kraty ozdobne, balustrady. Ja się staram w tym kowalstwie takim artystycznym odnajdywać, czyli na przykład właśnie balustrady, płoty, jakieś takie użytkowe przedmioty do domu. Ostatnio współpracuję z taką artystką, więc ona projektuje, ja później po kowalsku próbuję to jakoś zrealizować. Bardzo fajne rzeczy do domu, więc jak ktoś lubi piękno takie rzeczywiście, które można dotknąć, którego można doświadczyć, no to, to stal daje bardzo dużo takich, takich wrażeń.
Mhm. Aha.